Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W okolicach Awdijiwki padła kolejna wioska Tonienkoje. Na tę chwilę z tej drugiej linii obrony pod kontrolą ukraińską pozostała jeszcze tylko jedna wioska. Z tego co mi wiadomo, to Azowcy zostali stamtąd ewakuowani, choć nie martwcie się, już znaleźli sobie kolejny front, bo przerzucono ich na granicę z obwodem białgorodzkim. Ich ból będzie o tyle większy, że tutaj przecież operuje Legion Wolnej Rosji. Między tymi formacjami w przeszłości dochodziło już do starć. Zresztą Azowcy też już się tłukli ze swoimi kilka razy, także no najwyższy czas ich już zutylizować do końca. Na tę chwilę rolę poganiaczy niewolników pełnią jednostki prawego sektora, a ci przynajmniej mają jakieś połączenia, chociażby z kanadyjską emigracją, która to ich de facto stworzyła, czy chociażby ze starszymi w wierze, także oni reprezentują sobą odrobinkę więcej i jak dla mnie są dużo groźniejsi. No ale wybicie Azowców też wyjdzie nam wszystkim na dobre. Mamy kolejną turę nalotów na Ukrainę. Tym razem 11 bombowców strategicznych ostrzelało stolicę. To pierwszy taki nalot na nią od ponad miesiąca. Większość celów podobno związana było z Urzędem Bezpieczeństwa. W sumie trudno się dziwić, biorąc pod uwagę, że to oni są odpowiedzialni za ataki na cywili w Białgorodzie. A propos nalotów, to Rosjanie pracują teraz nad nową wersją bomb kierowanych. Nową w sensie większą, bo najnowszy projekt będzie ważył łącznie 3 tony. To już są takie bomby do rozwalania bunkrów z całym sztabem. I będą to w zasadzie najcięższe bomby na stanie jakiejkolwiek armii. Amerykanie mają co prawda jedną taką gigabombę, ważącą aż 13 ton, ale ona jest przeznaczona do niszczenia bunkrów z bronią atomową, no na wypadek wojny totalnej. Także ciężko jest to nazwać standardowym uzbrojeniem. Choć żeby było ciekawiej, na tym zapewne nie koniec, bo te bomby rosyjskie to po prostu modyfikacja wcześniej używanych bomb radzieckich, a te kończyły się na 9 tonach. A czemu nie wyprodukują od razu takich większych? Ano ze względu na zapotrzebowanie. Bomba ważąca tonę w zupełności wystarczy do zniszczenia większości obiektów, jakie wymagają zniszczenia. Do tej pory Rosjanie nie mieli na przykład w planach wybicia sztabu głównego, ale wraz z postępującą eskalacją przychodzi pora na coraz cięższy sprzęt. I to wszystko pokazuje też słabość tej polityki słowiańskiej braci, bo ta strategia tego nowoczesnego blitzkriegu koniec końców mimo wszystko jest bardziej humanitarna. No bo jakby Rosjanie weszli na początku na ostro, wybili Zełenskiego i resztę bandy w pierwszym tygodniu, to ta wojna by się skończyła w kilkudziesięciu tysiącach trupów i to w tej niższej granicy. A tak to cholera wie, ile tych zabitych już tam jest. Oprócz tego Rosja rozbudowuje siły zbrojne, bo ogłosiła powstanie 16 nowych dywizji i 14 brygad. To jest duża rozbudowa, ale nie tak apokaliptyczna, jakby się wydawało, bo Rosjanie po prostu mają obsesję na punkcie dużych liczb. Dokładnych danych o tym, po ile liczą obecnie te jednostki, nie znalazłem, jednakże będzie to gdzieś łącznie ze 60 tysięcy ludzi max, a myślę, że i mniej. Dwie nowe armie może brzmią groźnie, ale to w praktyce dwie nasze dywizje. Choć dużą część z tego, co ciekawe, będzie stanowiła piechota morska, co może wiązać się z ewentualnymi działaniami w rejonie Odessy. Rosjanie od dawna już wzmacniają ten segment wojska i niespecjalnie chcą ich póki co używać. W systemach brygadowych działają w Rosji właśnie piechota morska i powietrzna desantowa, no i wojska specjalne, więc te 14 brygad to pewnie będą stanowić te formacje. Co do tych dywizji, w obwodzie lipeckim podobno mają powstać dwie dywizje artylerii. Co do reszty nie mam pojęcia, ale no na pewno nie wygląda mi to na jakąś siłę rezerwową. No natomiast Rosji na gwałt potrzeba kolejnych jednostek ofensywnych, więc to będzie coś w tym stylu. Jake Sullivan przyjechał do Kijowa natomiast z niezapowiedzianą wizytą. Co więcej, nie obiecał Ukraińcom nic, a biorąc pod uwagę miny, to za zamkniętymi drzwiami wcale nie było lepiej. Na tę chwilę rząd zajęty jest atakowaniem granicy z Rosją, jakby mało im było strat na innych frontach. Olaf Scholz wpadł natomiast na genialny pomysł, mianowicie chce użyć odsetek z rosyjskich funduszy, by wysłać je na Ukrainę. Takie pomysły były już wcześniej, ale pierwszy raz padły z ust tak teoretycznie ważnego polityka. Najciekawsze jest uzasadnienie, mianowicie według niego nie można ustalić właściciela odsetek. To bardzo proste, panie Scholz. Właścicielem odsetek jest właściciel środków, z których te odsetki pochodzą. To jest podstawa bankowości, inaczej ludzie by w ogóle kasy w bankach nie trzymali. Natomiast jego rodaczka, to jest pani Ursula von der Leyen, wpadła na pomysł równie idiotyczny, bo chce wykorzystać wojnę na wschodniej granicy do zapewnienia sobie kolejnej kadencji. A idiotyczny dlatego, że żeby próbować ugrać cokolwiek na wojnie, no to trzeba ją chociażby wygrywać. Jedyne, czego ten konflikt dowodzi w kwestii pani Ursuli, to to, że ona się nie nadaje do pchania karuzeli, a co dopiero zarządzania Europą.
No i z wypowiedzi dnia to nam się trafiła kolejna pani, co ciekawe też pochodzenia niemieckiego, Kaja Kallas, która przekonuje, że pomoc Ukrainie to najlepszy sposób na uniknięcie III wojny światowej. Ostatnio Europa zrobiła się trochę nerwowa, jeśli chodzi o pomoc dla Ukrainy. Teraz właśnie Estonia wysłała pakiet pomocy, choć oni się już chyba rozbroili całkowicie. Mamy inicjatywę czeską, z tego co pamiętam Belgia też coś tam daje. Znając życie, wszystko to się potem gdzieś rozpłynie, no ale widać te napięcie. Dzisiaj zresztą pojawiła się wiadomość, że Hiszpanie mają podobno wysłać na Ukrainę 20 leopardów, przy czym muszą one jeszcze przejść gruntowny remont. Innymi słowy, prawdopodobne jest to, że nie zdążą z tym nawet do końca wojny. Wysłanie sprawnych czołgów zajmuje Europejczykom ze 4 miesiące, a co dopiero tych, które trzeba jeszcze wyklepać. Natomiast nieoficjalnie mówi się, że tym tajemniczym dostarczycielem czeskiej amunicji ma być Tajwan. W takim wypadku pozostawienie tego we względnej tajemnicy ma sens, bo to poważnie uszczupla zapasy tego kraju na wypadek ewentualnej wojny z Chinami. Chiny zapowiedziały natomiast, że są gotowe wesprzeć Rosjan, gdyby doszło do ataku Sojuszu Północnoatlantyckiego na ten kraj. USA okazują swoją słabość na każdym kroku, wobec tego nie dziwię się państwu środka, że decydują się na coraz śmielsze kroki. Dyplomacja tego kraju i tak mogłaby spokojnie być dużo bardziej aktywna. Chińczycy znaleźli natomiast już odpowiedź na potencjalną blokadę TikToka. Mianowicie w Chinach zakazany został serwis OnlyFans. Jakby ktoś ostatnie lata przesiedział pod kamieniem, to większość fanów na tym serwisie to mają gwiazdy filmów dla dorosłych i tym podobne towarzystwo, a dodatkową zawartość, jaką dostają fani, no też jest w większości związana z erotyką. W każdym bądź razie to jest rak chyba większy nawet niż TikTok. Co więcej, w Chinach nie ma o tym w ogóle debaty. W związku z tym ja myślę, że oni już wiedzą, że TikTok zostanie ostatecznie zakazany, no bo w tym momencie to nawet sami dali argument zwolennikom zbanowania chińskiego portalu. Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że i tak nie zmieni to tego, co miało to na celu niby, to jest ochrona mózgów nieletnich przed zalewem gówna. Bo YouTube się już jakiś czas temu przestawił na te tak zwane shortsy i to zapewne tu w założeniach twórców tej ustawy ma się teraz przenieść młodzież. Czyli nie chodzi o to, by chronić dzieci, aby serwis robiący wodę z mózgu miał właściciela bez napletka. A propos, to przywódca napletosceptyków oznajmił, że ofensywa na enklawę w miasteczku Rafa odbędzie się niezależnie od pozycji Stanów Zjednoczonych.
Bo tak, to jest oficjalnie czerwona linia Stanów Zjednoczonych. Oczywiście Biden nie potrafi ogarnąć swojej granicy, to jak ma ogarniać Netanyahu, już nie mówiąc o tym, że nawet nie za bardzo chce to robić. Zobaczymy, czy to będzie czerwona linia też dla innych państw, bo póki co to Izrael się nie zatrzymuje i to pomimo braków w amunicji, na tę chwilę główną bronią tego kraju jest głód, a jak tak dalej pójdzie, to liczba zabitych będzie w setkach tysięcy. Armenia zawarła z Unią Europejską porozumienie dotyczące misji obserwacyjnej na granicy z Azerbejdżanem. Tym samym Azerbejdżan przechodzi już ostatecznie na stronę rosyjską, a to w tej konfrontacji dużo silniejszy gracz, zarówno pod względem potencjału, jak i ogarnięcia. Oczywiście wszystko za sprawą Francuzów, którzy angażują się w sumie na całym Kaukazie. Przypomnę, pani prezydent Gruzji się chociażby we Francji urodziła. Sama Francja ma również sporą mniejszość ormiańską, więc to akurat w ich przypadku trochę logiczne. Utrata Karabachu doprowadziła do wywalenia Rosji z Armenii. Pytanie, czy Azerbejdżan nie będzie chciał teraz więcej. Bo celem tego kraju jest ostatecznie uzyskanie pełnej kontroli nad korytarzem do Nachiczewanu, skąd zresztą pochodzi obecnie rządzący klan w tym kraju, a o ile Karabach Azerowie dostali od zachodu za wyparcie Rosji, to o ile Rosja rzeczywiście miała jakieś tam siły w regionie, no to Francja już nie za bardzo, szczególnie że Azerbejdżan to również dostawca gazu do Europy, a z tym i tak jest u nas dość krucho. Afganistan zawarł z Iranem umowę na dzierżawę i rozbudowę portu w Hadżabarze. Wydali na to 35 milionów dolarów. Do tej pory Afganistan korzystał do tego celu z pośrednictwa Pakistanu, który pod względem kulturowym jest takim jego dużym bratem, jednakże od jakiegoś czasu stosunki między krajami się pogarszają. Dla gospodarki afgańskiej dostęp do światowego handlu jest kluczowy w kwestii potencjalnego rozwoju, także taka umowa to jest być albo nie być, a Irańczycy też na tym zarobią. Co najciekawsze, rządowi pakistańskiemu udało się jednak pozostać u żłoba. Co prawda koalicję mamy od lewa do prawa, no ale zawsze lepsze to niż więzienie. Ale mamy i pewną dobrą wiadomość, bo Julian Assange może uniknąć więzienia. I to tak już na stałe, ponieważ Stany Zjednoczone zaoferowały mu ugodę. Zostanie oczyszczony z zarzutów, jeżeli przyzna się do winy. Brzmi trochę głupio, ale pytanie, do czego on ma się przyznać. No bo to, że on ujawnił te dane w WikiLeaks, to on się tego nigdy nie wypierał przecież. Ale rząd Stanów Zjednoczonych zarzuca mu narażenie bezpieczeństwa Stanów. Jeżeli się do tego przyzna, to może go nie wsadzą, ale może będą mieli jakąś podstawę do reformy wewnątrz Stanów Zjednoczonych, prowadzącą do jeszcze większej cenzury?
A jemu zawsze się może potem przytrafić i tak jakiś zawał serca czy coś w tym stylu. Oni nie poddają się nigdy, jak robią krok w tył, to po to, by się przygotować do maratonu. Czy Julian na to przystanie, nie mam pojęcia, no choć on głupi nie jest, więc myślę, że opcja, którą wybierze, będzie najkorzystniejsza. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.